Wiem. Głupi nie jestem.
To dobrze. A myślałem.
Jestem lepszy od ciebie.
No tak.
Wiesz.
Okej. Możemy iść jeden na jeden, jak chcesz.
Nie no, choć bedy.
Ale no wiesz, jeden na jeden w bedach.
Nie da się tak.
Da się. Na Coxcrafcie się da.
Nie da się.
No da się. Ty jesteś głupi. No to dobra, do, dołącz do mnie do party, to zobaczymy.
Nie da się. Dołączyłem do party.
Nie dołączyłeś. A, dołączył, rzeczywiście.
Dołączyłem.
Rzeczywiście. To patrz, się ucz. A.
Odpaliłeś tego live'a?
No jest. A to poczekaj, weź się rozłącz z party. Poczekaj.
Opuściłem.
O, też opuściłem, to, to patrz. Chodź tu pod... Podejdź tu pod solo. I walimy typa.
No.
I duels.
Na trzy, cztery.
Cztery.
Że będziemy razem.
Nie, ja jestem z Kiciakotą.
Nie.
To wyjdź.
Kicia kotów wyjechał.
Kiciakota. Dobra.
Kicia kot. <laughs> Jaki nick potężny.
Kicia. Ja kiedyś miałem Filipek groźny. Dobra.
<laughs>
Trzy, cztery.
Lag?
O, jestem sam, jestem sam! Dołącz! Dołączaj, sam jestem na, na duelsach w solo. No błagam.
No proszę, proszę, szybko, szybko.
Jestem na razie sam. No nie.
No nie, jakiś...
U, Umbo do mnie wbił. Umbo. Umbo. Umbo jedenaście. Walimy, walimy go, walimy go. Umbo jedenaście, Umbo jedenaście. Dobra.
Jaki ty masz nick?
Filip, po, po, no, podłoga, Filip, V I P, podłoga Pro, a co? Byś chciał.
Podaj tak dokładnie na na um,
No podłoga Filip, V I P, podłoga Pro, jakbyś chciał wiedzieć, a do czego ci to po potrzebne?
podłoga Pro. Nie ma tak. Podłoga Filip, podłoga Pro.
Co? Nie! No podłoga Filip, V I P, podłoga Pro.
To jak?
Podłoga Filip, V I P, podłoga Pro.
Filip V I P.
Dodałem cię. Dodałem cię.
A co ty tam chcesz wiedzieć? dwa zero cztery zero M T na prezydent synu. Skurczysynu. O, idziemy, dobra. Kto buduje łóżko? I ty buduj łóżko. Polecam Sandstone'em. Wiesz dlaczego? Mimo to, że kosztu...
Ty bieda, bo ty nie umiesz się, ty nie umiesz się budować.
Ja umiem się budować. A ty umiesz twer...
Ta, ty.
A ty umiesz twerkować, wiesz? <laughs> Serio umiesz.
Aha.
Dobra, ja idę się już budować.
Ta, już. Nie starczy ci bloków.
No, na pewno.
Pa, obudowałem. <laughs>
X D.
Gotowe.
I jesteśmy. Potrzebujemy cztery diaksy na początek. Cztery. Aby generator se kupić. Odkładam do normalnej skrzynki diaksy.
Wszystko odkładaj zawsze do norma.
No wow. Jakbym był ułomny.
Bo jesteś.
<laughs> Haha, zapom- zapomniałem o tym.
Kiedy do mnie... Kiedy do mnie wbijasz?
Teraz zobacz.
Przez okno.
<laughs>
Z czego ty się ryjesz w tym wieku?
Z ciebie. O, dzięki za złotka. Jak to polis mam, przeszuk.
Złotko.
Dobra, dawaj na, dawaj na niebieskich. O, robisz to. Ej, to poczekaj, ja tylko odłożę jeszcze diaksy i, i, i idę z tobą.
Nie, nie, nie.
Za chwilę pójdę do ciebie.
Aha.
Wziął cię.
Ja mam lagę.
Z zaskoczenia.
O, o.
O, o.
E.
Co ty robisz?
<laughs> Idzie, idzie, typ.
Poczekaj, da... ja muszę jednego diamenta mieć.
Widziałem. Jest tu typ.
Bierzemy go. <laughs> Ej, dobra, mam...
Kogo wziąłeś?
Dobra, mam jednego diamenta od niego. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Kup.
<laughs> Próbował T N T, ja go zrzuciłem. Ej, chcesz Sharpnessa, czy kupić nam generator?
Sharpness. Sharpness, sharpness.
Dobra.
Chętnie sharpness.
Boosta masz.
Dobra. Jest. Zniszczony bed. Teraz niszczymy ich. Cyk, zniszczony jeden.
O. Dałeś radę.
Zniszczony drugi.
Zaskakująco. Ej, a kto tam był?
Zabiłem obu.
Ale nie zniszczyłeś łóżka.
Z... Zniszczone.
Ty, no nie gadaj, że niebieskich nie ma. Ty, nie ma morskich, <laughs> rzeczywiście. Rozwalił ich typ sam.
Bo ja dobry jestem.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Muszę coś zrobić. Muszę coś zrobić.
Czekaj. Musimy coś ustalić.
<laughs> Muszę się jakoś ustawić. A to drugie, co najlepiej robię ustami. dwa, jeden, jeden, pięć albo kijstami.
Dalej.
<laughs> A tak, ty jesteś czasami głupi. <laughs> Ej, różowy. Dobra. Dobra, dam sobie radę z tym różowym. Który jest upośledzony trochę. Bo nie umie speed bridge'o. Ej, co jest?
A ty umiesz?
Chłopie, on nas zniszczy. Dobra.
O, o.
Chociaż go zabiłem. Tyle dobrego, że on nie mnie.
Tak, mamo? Poczekaj, chwila. O kurde, dobra, zdadam jak coś.
Czemu? Ja już nam kupuję ochronkę dwa.
Dobra, to jest sekunda.
Nie, nie. No, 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 no. Idziemy chronić Antka, widzowie. Gdzie jest nasz keto Antek? Ketolantek. Idziemy go chronić. Gdzie jest Antoś? Gdzie jest Antoś? Gdzie jest... Gdzie jesteś?
Jak nie możesz.
Gdzie ty jesteś? O, tutaj się.
Ja jestem żółty.
Siemka.
Elo.
Mamy jednego diaksa.
Mam sześć fireballi. Pa, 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 co robię, pa, co robię, pa, co robię, pa. Trzymaj to, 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 pa to.
Co ty mi dajesz? Przecież mam mieczyk.
Let's go. Umiesz tak?
Przecież ja mam mieczyk. Ja, jakby, jakbyśmy mieli łóżko, to bym potrafił, ale nie teraz. Teraz chodź na nie. Chodź na zielonych!
Niebiescy mają tego. Yy, obsa.
Chodź na zielonych, debilku.
Gdzie ty w ogóle jesteś?
Ej, ej, co jest?
Gdzie ty w ogóle jesteś? Ha, ty bez...
Ja na środku jestem.
Ha. Po co?
<laughs> Siema.
O, siema, wracaj lepiej.
No.
Stamtąd. Aha. X D. Dawaj do zielonych.
Ez.
Dawaj, zróbmy im słoną wizytę.
Typuś, typ, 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 typ. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie, nie idź tam. Idź tam, chodź tu.
No co?
Chodź tu, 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 tu.
Co tutaj?
Tu idziemy. Tu idziemy.
Pierdol.
Czekaj chwilę.
Co ty robisz? Ja już do nich idę. Ja idę już do zielonych.
<laughs> Padł S.
Spadłeś?
Nie, ja nie.
To dawaj do zielonych!
Poczekaj.
Ja już u nich na daszku jestem. Czekam za...
Oj, zieloni beda nie mają.
Czekam za tobą, przystojniaku.
Ej, zieloni beda nie mają.
No wiem. Czekam za tobą, przystojniaku.
No coś... Spierdalaj, kurwa. Pedofilu.
Nie, nie zrobiłeś tego. Nie spadłeś. Ej, ty nie mogłeś spaść, prawda? Ej, prawda?
Dobra. Tak, tak, tak. Prawda, prawda. Pomocy, pomocy.
Ej, on ma cheaty, on ma nieskończoność H P przecież.
Pomagam.
A no tak. Raz.
Kolejny. Pomocy.
Kurde, mnie zabił. Bijesz go, bijesz go.
Nie ubiję go. Kurwa. Ej, było blisko.
Gramy jeszcze raz, gramy jeszcze raz.
Było blisko, było blisko.
Jak to policjant przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie, w razie co, przecież nie wiem jak i gdzie.
No chyba ty.
Co?
E, na YouTubie włączyłeś live'a?
No jest live.
Na YouTubie?
Tak, na YouTubie, jakbyś chciał wiedzieć.
O, rzeczywiście.
O, sie, siema Maciek, siema Olek.
Kutanek! Kutanek!
Witam, witam moder, moderatora oraz Oleczka.
A mnie nie jako moderatora nie dasz tych filmów.
Pos- Dobra, idź się buduj lepiej.
Ja muszę zabudować łóżko.
Elo!
Po- pozdrawiam Olusia, pozdrawiam, pozdrawiam Ol Ol Olusia. Pozdrawiam Olusia.
Odbuduj teraz to łóżko, ty mały.
Już.
Mały pedofilu.
Sam jesteś pedofil.
Co to jest?
No zwykłe, zwykła obudowa.
O nie. To u ciebie tak piszczało? Kurwa, u nas, u nas jest typ, u nas typ, u nas typ.
No to! No on mnie zrzucił, jakbyś chciał wiedzieć. No to się mówi, że idzie, a nie.
A, mnie też.
Czemu nie powiedziałeś, że idzie?
Powiedziałem, że jest tu typ. Uważaj, typuś, typuś, typuś. Pomagam, zabity.
Idzie kolejny.
S.
Kurde. I kolejny idzie ziomek. Poleciłbym tutaj być.
Nie.
Bo on się...
Dobra, jak coś ja jestem...
On coś chce zmajstrować. To jest majster.
Dobrze.
Sztuk majster. Dawaj się tu szybciej, a nie. Antek, co ty robisz? A, wraca, wraca, dzięki.
Idę do nich.
X D.
Aha. Wyrzuci mnie z serwa. A nie, jednak nie.
A, zabiłem już go, ale kolejny idzie. I mnie zabije. Szybko.
Aha. Fajnie. Czekaj, zostaw to, zostaw. Chodź.
Zabiłem go, jakbyś chciał wiedzieć.
Super, cieszę się. Szkoda, że teraz dopiero. A nie przed tym, że mi tam zniszczył.
X D.
<laughs> Ej, uspokój swój śmiech, bo twój śmiech wygląda jak małe dziecko. Masz jabłuszko se zjedz.
Tak! Poczekaj.
Mama.
Tak?
Oj, oj, oj. Nie ma szans. Pomocy. Kurwa. Ma pomocy, no nie. No nie, no. Pomocy. Aha. No, miłego dnia. Faktycznie.
Ej, Antek?
To jest
Antek, daj mi pięć minutek, okej?
pięć minut takie jak ja teraz z widzami gadałem.
Dobra, dwie i pół. Mnie na chwilę nie będzie.
A czemu?
Bo idę wprowadzić rower.
No dobra. To leć, słodziaczku. <laughs> Jest. Co? A. Redzio skredzio.
Dobra, w jakim jesteśmy teamie?
Ty nie żyjesz.
A ty?
Aha.
Jestem takim tryhardem, że ja nie, ja nie ginę.
Ty, ty z białymi walczysz. Dawaj, bijesz go.
Oho, oho, strefa, strefa.
No cóż.
Bywa i tak.
Dobra, mia miałeś chociaż jednego killa. pięć, sześć, cztery, trzy, dwa, jeden. A no tak.
Tybet teraz.
Okej. dwanaście żelaza ci wystarczy. No idź.
Pamiętaj, zawsze zapas jest potrzebny.
Dzięki.
Pomożesz? Byś mógł?
A w czym, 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 przyjaciel?
W zabiciu tych typów?
Ilu? I dokładnie jest?
Dwóch typów. Dwóch typów napastników.
<laughs> Dwóch napastników, którzy cię napastują, tak?
Tak jest.
Idziemy ich napastować.
Ale co?
Idę na nich z drewnianym mieczykiem.
Pomocy, bo oni są fest dobrzy.
To poczekaj, muszę trochę wełny kupić. Dobra, to...
Ej, oni cheaty, cheaty mają?
W sensie?
No oni tak biją.
A i odwracają sobie normalnie mieczyk?
No normalnie tak. Puch, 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 puch.
To chyba tak. Dobra. Weź dokończ budowa...
Nie potrzeba.
Walić to. Mamy jeszcze dwa diaksy, to możemy sobie kupić już ochronkę, bądź poczekać dwadzieścia sekund i kupić Sharpnessa. Co wybierasz?
A, oni meta nie mają. Aha. Ma te cztery H P, idź na nich, idź na nich szybko.
Już. O kurde, kto to tak postawił? No nie.
O kurde. Do joj, joj.
To jest...
Ej, czaisz to, że zostaliśmy my...
Uuu, ajajaj.
Ej, zosta zostaliśmy my niebie niebiescy i złoci. Praktycznie. No i jeszcze jeden róż, jeszcze jeden różowy.
No. Nic jeszcze. Nic jeszcze. Przywitaj. Bądź kulturalny i się przywitaj z moją mamą.
O, dzień dobry, ciociu.
No cześć, jak tam?
Nie.
Nie zajrzysz ani do nas?
Co?
Nie zajrzysz do nas ani nic?
Z chęcią bym zajrzał. Nauka i...
No a kiedy? A nauka, no tak.
Nauka i tak. No tak.
Za niedługo przyjedziesz, bo wakacje za niedługo będą.
No w sumie.
No, ile? Dwa tygodnie.
No tak. Przy okazji zabiłem typa, jakbyś chciał wiedzieć.
Super.
I'm perfect. Tylko nam trochę zniszczył tego.
Cieszę się, cieszę się, przyjaciel.
Cieszę się, przyjaciel.
Już mam seta i mieczyk sobie tylko potrzebuję.
Co? Dawaj na środeczek.
Dobrze, przyjaciel.
Czekam tu za tobą.
No, tak. O. S. Pierwszy.
No ej, daj trochę emsów.
Idę kupić opsa. Idą do nas, idą do nas, idzie do nas, idzie do nas, idzie do nas.
Kurde. Dałeś... Cofasz się? Cofnąłeś?
Jestem w bazie.
O.
Tylko nie wiem, czy dam mu radę.
Ja już wracam. Kupuj obsa teraz, ja już wracam. Ja stanąłem mu na drodze i mam trzy diamenty, jakbyś chciał wiedzieć. Więc mnie chroni.
Super, super.
Co ty robisz?
Ty mnie chroń lepiej.
Chronię. Odrzucam firebole.
Dobra.
Kurde, to są kozaki.
O kurna, mocni są, no. Mamy, mamy opsa jak coś, jakby co.
Blade'ik to zrobi. O nie!
Dawaj go, Antek.
Ogniaki. Nie, kurwa. I co? Jak oni w tak szybkim czasie?
Kurde, ziomek.
Jednego killa mieliśmy. Ogry.
Hy. Mi to aż ekran wywaliło z wrażenia.
Tak.
Ja nie wiem, co się dzieje.
<laughs>
Serio.
Tak dużo, tak dużo.
Kurde. Szybciej, ej, ziomek. Serio mi wywaliło monitor. Muszę go od nowa uruchamiać.
Y, Idą do nas, idą typy do nas.
No ja nie widzę, bo, bo mam wyłączony monitor.
Masz problem.
To masz problem.
Zacznij żyć.
<laughs> Zacznij żyć.
Kto umrze, to umrze i trudno.
Hmm.
Kto umrze, ten umrze i trudno.
No. Mój monitor właśnie to zrobił.
Umarł.
Tak.
No chłopie, no. Aha.
Co? Ja muszę chyba komputer zrestartować.
Aha, no to nieźle.
Więc nie będzie live'a przez chwileczkę.
Dobra, spoko.
No pa.